Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na kolejnym kongresie napojowym, którego głównym sponsorem jest firma Ecolab. Cieszę się, że dzięki firmie Coca-Cola, honorowemu gospodarzowi, mogliśmy się tutaj spotkać w folwarku w Łochowie. Jestem przekonany, że program przygotowany przez organizatorów spełni wszelkie Państwa oczekiwania. Mam nadzieję, że te dwa dni spędzone wspólnie z Państwem tutaj będą dla Państwa interesujące zarówno pod względem merytorycznym, jak i towarzyskim. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, dziękujemy za przybycie. Bardzo cieszymy się, że nasza firma może w tym roku być współorganizatorem tego wydarzenia. Dla nas jest to wyjątkowy rok, gdyż po pierwsze zakład w Radzyminie obchodzi w tym roku trzydziestolecie istnienia, a po drugie Coca-Cola w Polsce to już pięćdziesiąt lat.
Myślę, że takie pytanie nasuwa się niejednemu tutaj z nas. Mam takie obawy, w jakim świecie będzie on się wychowywał? Czy będzie tak jak my dzisiaj, oglądać piękną polską jesień i będzie zachwycony klimatem, jaki mamy obecnie, czy raczej będzie borykał się z skutkami zmian klimatycznych?
Moja obecność na scenie oznacza, że zaczynamy część gali Polskiego Kongresu Napojowego, podczas której wręczymy najbardziej prestiżowe nagrody w branży, między innymi w konkursie Good Drink dwa tysiące dwadzieścia dwa, ale nie będą to jedyne wyróżnienia, które dziś otrzymają przedstawiciele branży.